W ostatnich godzinach na niebie zaobserwowano dziwne światła, a władze wszczęły dochodzenie.
Niebo nad Krakowem otworzyło się, jakby coś świętego miało zostać objawione. Był późny wieczór, gdy niezwykłe światło przeniknęło przez chmury, a dźwięk nie do opisania, chwilami przypominający trąby, chwilami odległy śpiew, rozbrzmiał na historycznych ulicach miasta. W ciągu kilku sekund dziesiątki pielgrzymów zaczęły padać na kolana, niektórzy we łzach, inni z oczami utkwionymi w niebo. Nie było słów, tylko cześć, strach i cisza, która zdawała się krzyczeć. Kamienna posadzka starego religijnego placu pokryła się ciałami oddanymi w pokłonie, a w tamtej chwili powietrze stało się ciężkie, jakby niewidzialne stało się namacalne. Co to dokładnie było? Zbiorowa iluzja? Reakcja emocjonalna? A może niebiosa postanowiły objawić się w sposób niepodważalny? Przygotuj się, bo to, co zobaczysz i usłyszysz, może zmienić sposób, w jaki postrzegasz świat duchowy. Zanim zaczniemy, polub ten film, zasubskrybuj kanał i skomentuj poniżej, czy wierzysz, że Bóg wysyła nam znak. Wszystko zaczęło się podczas jednego z corocznych spotkań wiary w Krakowie, mieście naznaczonym długą chrześcijańską tradycją i duchowym ciężarem swoich budowli. Tłum zebrał się przed obrazem Chrystusa, śpiewając pieśni, gdy niebo, do tej pory czyste, zaczęło się zmieniać. Gęste chmury szybko się uformowały, tworząc ramę wokół zachodzącego słońca. Z ich wnętrza wytrysnęło intensywne światło, ale nie było to zwykłe światło słoneczne. Pulsowało, jakby miało życie, jakby spoglądało na tych, którzy na nie patrzyli. A potem rozległ się dźwięk. To nie był grzmot, to nie była ludzka muzyka, to było coś pierwotnego, innego niż wszystko. Dźwięk przenikał serca i wywoływał natychmiastowe łzy. To, co było celebracją, stało się czcią. Setki ludzi uklękło, wielu padło twarzą na ziemię. Telefony zaczęły nagrywać, rejestrując obrazy, które już krążą po mediach społecznościowych. To, co widać, jest głęboko poruszające. Dorośli i młodzi, starsi i dzieci, wszyscy oddani przed niewidzialną, ale potężną obecnością. Kobieta z uniesionymi rękami powtarza po polsku: On tu jest, on tu jest. Kapłan przerywa homilię i klęka z łzami spływającymi po twarzy. Z głębi placu grupa zaczyna śpiewać Kyrie Eleison. Panie, zmiłuj się. W tle słychać łagodny huk, jakby niebiosa miały głos. Są relacje o ludziach słyszących frazy, których nie wypowiedziały żadne ludzkie usta. Inni twierdzą, że widzieli postacie wśród chmur, czy to anioły, czy znaki niebieskie.
W ciągu kilku minut miejsce się przemienia. Niewidzialna energia przejmuje atmosferę. Światła miasta wydają się słabsze. Nagły wiatr przecina tłum, ale nie ma burzy. To jakby sam czas zatrzymał się, by być świadkiem tego, co się działo. Nigdy nie czułam czegoś takiego, powiedziała młoda kobieta w wywiadzie. To było, jakbyśmy stali przed czymś o wiele większym niż my, coś świętego. Łzy spływały jak deszcz po wielu twarzach. Starszy mężczyzna z Biblią w rękach szeptał tylko: to zapisane, to się wypełnia. Zbiorowe poruszenie nie ma racjonalnego wyjaśnienia. To jakby zasłona została zdjęta, ukazując, choćby na sekundy, majestat niewidzialnego. To wydarzenie samo w sobie wystarczyłoby, by skłonić do refleksji, ale nie jest odosobnione. W ostatnich miesiącach seria zjawisk ma miejsce na całym świecie, wszystkie o podobnych cechach. Znaki na niebie, niewytłumaczalne dźwięki, intensywne reakcje duchowe. W Kolumbii mieszkańcy wiejskiej osady relacjonowali tajemnicze światła, które zstępowały z nieba nocą, towarzyszyły im anielskie głosy. W Izraelu odwiedzający ścianę płaczu nagrali blask, który przez kilka minut zdawał się otaczać stare miasto Jerozolimy, uciszając cały tłum. W Indiach grupa chrześcijan modląca się na świeżym powietrzu była świadkiem czegoś podobnego. Intensywnego światła na niebie, które pozostawało nieruchome przez ponad godzinę, podczas gdy słyszano niebiańskie dźwięki. I zjawiska na tym się nie kończą. W Afryce rzeki w niewytłumaczalny sposób zmieniały kolor, przybierając czerwone odcienie jak krew, przywołując plagę Egiptu. W różnych regionach planety odnotowano dźwięki trąb dobiegające z nieba, dziwne, długie odgłosy, które powtarzają się w różnych strefach czasowych i których naukowcy wciąż nie potrafią dokładnie wyjaśnić. W Rosji burza piorunów utworzyła na niebie krzyż, a obraz obiegł świat jako boskie wezwanie. W Brazylii mieszkańcy interioru relacjonowali, że podczas nabożeństwa na świeżym powietrzu chmury nagle się rozstąpiły, a nad zgromadzeniem pojawiła się świetlista postać. Jeśli to porusza twoją duszę, podziel się tym teraz z kimś, kto musi to zobaczyć. To więcej niż zbieg okoliczności. To ostrzeżenie. Powtarzalność tych znaków jest uderzająca. Nie są to odosobnione przypadki, tworzą wzór, a ten wzór jest w pełnej zgodności z Pismem. W Ewangelii Łukasza dwadzieścia jeden, jedenaście Jezus mówi: będą wielkie trzęsienia ziemi, a w różnych miejscach głody i zarazy. Będą też straszne zjawiska i wielkie znaki na niebie. To, co widzimy, to dokładnie te straszne zjawiska. To nie są zwykłe anomalie, to ostrzeżenia. Ziemia stęka, niebiosa przemawiają, a człowiek musi się obudzić.
W Apokalipsie osiem pięć czytamy, że anioł wziął kadzielnicę, napełnił ją ogniem z ołtarza i rzucił na ziemię, i rozległy się głosy, grzmoty, błyskawice i trzęsienie ziemi. Wszystko to nawiązuje do języka czasów ostatecznych. Ogień, błyskawice, znaki dźwiękowe i niebieskie. Biblia daje nam nie tylko opis tych znaków, ale także oczekiwaną reakcję duchową. W księdze Ezechiela jeden dwadzieścia osiem prorok mówi: to był wygląd podobieństwa chwały Pana, a gdy to zobaczyłem, padłem na twarz. I dokładnie to widzimy w Krakowie. Ludzie padający twarzą na ziemię, oddani nie z ludzkiego strachu, lecz ze świętej bojaźni. W liście do Filipian dwa dziesięć napisano, aby na imię Jezusa zgięło się wszelkie kolano tych, którzy są w niebie, na ziemi i pod ziemią. Kolana, które zginają się w Krakowie, nie zginają się przypadkiem. Wypełniają to, co zostało przepowiedziane. Joel dwa trzydzieści trzydzieści jeden poszerza tę wizję, mówiąc: pokażę cuda na niebie i na ziemi, krew, ogień i słupy dymu. Słońce zamieni się w ciemność, a księżyc w krew, zanim nadejdzie wielki i straszny dzień Pana. Gdy analizujemy obecne znaki, niezwykłe zaćmienia, czerwone księżyce, słupy dymu wulkanicznego, nie można nie przypomnieć tej przepowiedni. Co więcej, Izajasz dwa dziewiętnaście opisuje reakcję człowieka na chwałę Boga. Wejdą do jaskiń skalnych i do pieczar ziemi z powodu bojaźni przed Panem i chwały Jego majestatu, gdy powstanie, by przerazić ziemię. Święta bojaźń będzie nieunikniona, gdy chwała się objawi. Kraków dał nam tego próbkę. Nie ma już miejsca na wygodny duchowy sceptycyzm. Świat jest wstrząsany, naturalne struktury są zaburzane, a niebiosa biją na alarm. Wielu wciąż czeka na znak, jakby miał być czymś kinowym. Ale co, jeśli znak już nadszedł? Co jeśli przychodzi w fragmentach, jak elementy proroczej układanki, która kompletuje się na naszych oczach? Manifestacja w Krakowie to jeden z tych elementów i być może najjaśniejszy do tej pory. Miasto naznaczone wiarą, nawiedzone obecnością tak intensywną, że powala tłumy na ziemię. To nie folklor, to duchowe, to biblijne. Najbardziej przerażające nie jest to, że Bóg się objawia. Najbardziej przerażające jest to, że wielu wciąż nie chce widzieć. Obecne pokolenie ma oczy, ale nie widzi, ma uszy, ale nie słyszy. Znaki są widoczne, słyszalne, wyczuwalne nawet dla tych, którzy nie wierzą. Ale zatwardziałe serca wielu odmawiają przyznania, że coś się dzieje, coś wielkiego, coś boskiego. Dlatego cześć tych, którzy padli na kolana w Krakowie, to nie tylko reakcja emocjonalna. To ciche oskarżenie przeciwko pokoleniu, które straciło bojaźń.
Oddali się, bo rozpoznali, płakali, bo zrozumieli. A my co zrobimy w obliczu tego? Wydarzenie w Krakowie niesie głębokie duchowe przesłanie, którego nie można zignorować. Reakcja ludzi, padanie na kolana, płacz, wspólne uwielbienie nie wynikała z prostej zbiorowej emocji, lecz z wewnętrznego przekonania, że dzieje się coś niebiańskiego. Duch Święty, jak niewidzialny wiatr, zawiał nad tym miejscem. To nie fanatyzm ani zbiorowa histeria. To powtórzenie wzorca, który widzieliśmy w czasach biblijnych. Gdy objawia się obecność Boga, ludzie nie pozostają na nogach. Ciało się zgina, pycha rozpada, a dusza obnaża się przed chwałą. Relacje o dźwiękach, których nie można wyjaśnić, światłach, które nie podlegają prawom natury i atmosferze pełnej bojaźni wskazują na nadprzyrodzony ruch. To nie tylko ciekawe zjawisko, to echo z nieba, bezpośrednie wezwanie dla ludzkości. Gdy Mojżesz zszedł z Synaju z twarzą jaśniejącą po spotkaniu z Bogiem, lud cofnął się, bojąc się na niego spojrzeć. W drugiej Kronik pięć, gdy kapłani wielbili w świątyni, a chwała Pana wypełniła to miejsce, nikt nie mógł kontynuować służby. Padli. Ezechiel padł, Daniel zemdlał. Jan, apostoł, padł jak martwy, gdy zobaczył uwielbionego Jezusa w Apokalipsie. A teraz, w Krakowie, widzimy odbicie tych samych wydarzeń. Tego nie można traktować jako czegoś zwyczajnego. Każdy ruch na niebie, każda reakcja w ludzkim sercu, każda łza przelana w obliczu niewytłumaczalnego ma duchowy sens. Niebiosa nas wstrząsają, by przypomnieć, On wraca. I zanim przyjdzie baranek jako król, wysyła znaki jako sędzia i kochający ojciec, wzywając do pokuty. Ile razy Bóg próbował przemawiać do świata przed wielkimi zmianami. Noe głosił przez lata przed potopem, prorocy wołali do ludu przed wygnaniem. Jezus płakał nad Jerozolimą przed jej zniszczeniem. A teraz ponownie On mówi, nie ludzkimi słowami, lecz znakami, cudami, manifestacjami, które dotykają nawet najbardziej sceptycznych. Każdy dźwięk z nieba, każde inne światło, każde kolano, które zgina się bez niczyjego rozkazu, to element wielkiego proroczego obrazu. Problem w tym, że ludzkość, tak zajęta własnymi przyjemnościami i próżnością, nie chce słuchać. Kraków jest lustrem łaski i sądu. Łaski, bo Bóg wciąż się objawia. Sądu, bo ta manifestacja przychodzi jako ostateczne ostrzeżenie. Pytanie, które musimy teraz zadać, to nie co to było, lecz co Bóg próbuje nam powiedzieć? On zaprasza nas, byśmy uklękli, nie tylko ciałem, ale duchem, byśmy rozpoznali, że nie mamy już czasu do stracenia.
Znaki stają się coraz jaśniejsze, częstsze, bardziej intensywne. Pisma wypełniają się na naszych oczach, natura stęka, niebo przemawia, a duch w nas czuje. To nie czas na dyskusje teologiczne czy szukanie naukowych wyjaśnień. To czas, by słuchać sercem. Jezus powiedział: gdy zobaczycie, że to się dzieje, podnieście głowy, bo wasze odkupienie jest bliskie. Ale jak podnieść głowę, skoro nie możemy oderwać oczu od życiowych rozrywek? Jak usłyszeć trąbę, skoro żyjemy z duchowymi słuchawkami na uszach? Ale to, co wydarzyło się później, wszystko zmienia. Godziny po zjawisku pielgrzymi wciąż pozostawali w ciszy, siedząc na ziemi, z oczami pełnymi łez. Niektórzy mówili, że czuli niewytłumaczalny pokój. Inni twierdzili, że mieli wizję. Byli tacy, którzy mówili, że zostali uzdrowieni z chorób w tamtej chwili. Grupa młodych ludzi relacjonowała, że po raz pierwszy poczuła coś prawdziwego w stosunku do Boga. Nie doktrynę, nie tradycję, lecz żywą obecność. I tu proroctwo się nasila. Bo gdy niebiańskie znaki są followed przez nawrócenia, pokutę i prawdziwe przemiany, wtedy wiemy, że Duch działa. Bóg nie przemówił tylko na niebie, przemówił w głębi. I to jest największy cud, gdy niewidzialne dotyka widzialnego i na zawsze przemienia ludzkie serce. Pomyśl teraz, jeśli takie znaki już mają miejsce, czego jeszcze potrzebujemy, by się obudzić? Czekamy, aż zobaczymy Jezusa na chmurach, by uwierzyć? Czekamy, aż niebo rozedrze się przed naszymi oczami. Biblia jest jasna, przed chwalebnym przyjściem nadejdą ostrzeżenia. I wiele z nich już nadeszło. Płacz w Krakowie to wołanie ludzkiego ducha w obliczu wiecznej prawdy. Kolana, które się tam zginają, to oskarżenie przeciwko obojętności świata. Cześć, która ogarnęła miasto, to zaproszenie dla nas wszystkich. Uklęknijcie teraz, póki jest czas. Oddajcie się obecności, zanim nadejdzie dzień sądu. Bo w tamtym dniu wszyscy uklękną, nie z wyboru, lecz pod wpływem chwały. Dziś wciąż jest wybór, jutro być może już nie. To czas pokuty. To moment, by wrócić do Boga całym sercem, nie z pustą religijnością, lecz z prawdziwym, złamanym duchem. To nie strach przed piekłem, lecz miłość do prawdy. Niebo nas wzywa, Kraków usłyszał. A ty, czy już ukląkłeś przed obecnością Boga? Czy pozwoliłeś, by dotknęło cię coś, co jest poza rozumem? To, co wydarzyło się tam, to wezwanie, przebudzenie, nie tylko dla Polski, ale dla całego świata. To jakby Duch Święty zawiał z mocą nad kontynentami, oczekując, że uszy się otworzą, oczy zobaczą, a serca się nawrócą. Jeśli to przesłanie poruszyło twoje serce, nie zatrzymuj go tylko dla siebie. Polub film, Skomentuj swoją opinię i podziel się z kimś, kto musi się obudzić. A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś kanału, zrób to teraz. Dzieje się coś wielkiego.